Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Bardzo Was, kochani, serdecznie pragnę pozdrowić pierwszego stycznia w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w nowy ten rok, Matki Bożej, Rodzicielki. Tak przekazać też, pragnę przekazać Wam Boże błogosławieństwo, ponieważ y, łaska Boża i dziękuję Bogu, że ten Sylwester mogłam przeżyć naprawdę szczególnie y, z Bogiem i Maryją. Y, tak jak właśnie tego wypragnęłam, w ciszy, w spokoju i dziękując tu, w tym miejscu, gdzie teraz jestem, że naprawdę jest takie święte miejsce, gdzie jest, gdzie można naprawdę w ten szalony czas dla świata, dla świata mówię o tym, którzy, no wiadomo, co się dzieje w Sylwestra, że jest miejsce, gdzie można się ukryć i przeżyć to w, z modlitwą. I tym miejscem jest właśnie Gietrzwałd, Matki Bożej Gietrzwałdzkiej, gdzie jest tu szczególny pokój, jaki bije. Ja jeszcze nigdy nie wyjechałam z tego miejsca jakby bez pokoju. To jest szczególne miejsce. Dlatego, kochani, dzielę się z wami tym właśnie wydarzeniem, aby Maryja była na cały rok zawsze z wami i Pan Bóg błogosławi. Bo muszę powiedzieć, że jaki Sylwester, taki cały rok. Ponieważ z doświadczenia wiem, jak przeszłam, przeżyłam jeden rok taki sylwestrowo-zabawowy w Zakopanem, jakieś cztery lata temu, to inaczej nie nazwę tego, jak cały rok miałam cyrk na kółkach. Prawdziwy cyrk, nie, nie życie, ale po prostu zabawowy, taki po prostu, no, zabawa i tylko zabawa. A życie nie polega na tym, żeby tylko cyrkować. Więc po tym doświadczeniu, od tego momentu, co w rok w rok przechodzę nowy, w nowy rok z Eucharystią. I tak się złożyło, że tu właśnie o północy była msza święta z Maryją, z Bogiem. I tym, co chcę się podzielić, to właśnie tu miałam usłyszeć gdzie kapłan podczas kazania powiedział, żeby przestać się martwić, zamartwiać o przyszłość, co będzie, bo tylko Pan Bóg wie, co będzie, a zamartwianie się rodzi niepokój i niepotrzebny stres, lęki. Ty masz żyć teraz i tu w miłości Bożej. Nie zamartwiać się o to, co będzie, bo Pan Bóg i tak wie, co będzie i dobrze ułoży. Jeżeli, jeżeli trzymasz Jego ręki, trzymasz ręki Maryi, to nic ci się nie stanie. Przestań się martwić. To jest przesłanie. Żyj teraz w miłości Bożej. Kościół żyć będzie. Żył i żyć będzie. Słowo Boże dane. Od wiek wieków klucze Piotra są przekazywane. Więc to jest jedno przesłanie, a drugie to jest moje postanowienie takie z Nowym Rokiem, że to, że narodziłam się z ciała mamy, to jest, to jest dowód, że Pan Bóg chciał, żebym istniała. Ale moje urodziny zrywam. One nie istnieją jak te urodziny, które się narodziłam dla nieba. I tu powiem Wam, że z Nowym Rokiem postanawiam obchodzić urodziny, które się naprawdę narodziłam z wody i z ducha dla Królestwa Bożego. To była Częstochowa u Matki Bożej siedemnastego czerwca dwa tysiące siódmego roku. Więc ten rok jest dla mnie szczególnie pod hasłem Maryi, siedemna-, kiedy będzie siedemnaście lat, z wody i ducha. Przypomnę słowa, kiedy Nikodem przyszedł w nocy do Pana Jezusa i zapytał, co ma zrobić, żeby wejść do Królestwa Bożego. Pan Jezus mu odpowiedział, musisz narodzić się powtórnie. Czy mam wejść znowu do łona matki? Nie. Musisz się narodzić z wody i ducha. Powtórnie to nie wejść do łona, tylko na nowo dla Królestwa Bożego. Żebyś tu już na ziemi żył Królestwem Bożym. Będziesz wiedzieć, że Śmierć to jest tylko przejściem. Więc, kochani moi, na ten nowy rok, kto jeszcze się nie narodził, życzę każdemu takiego narodzenia z wody i z ducha dla Królestwa Bożego, bo to jest ważne. Te urodziny są najpiękniejsze. Kto się tak narodził, chwała Panu, alleluja i do przodu, w górę serca. Niech Pan Bóg tym błogosławi. A tym wszystkim, co jeszcze się nie narodzili, życzę, aby w tym roku przeszli z tej ziemi cielesnej, szalonej, do właśnie tego narodzenia dla Królestwa Bożego. Aby Maryja, pamiętajcie, że waszymi rodzicami są Bóg i Maryja. Więc jeżeli ja jestem już dorosła, ja, to moi rodzice są, moimi rodzicami są Bóg Ojciec. Jeżeli ja trzymam ich za rękę, nic się nie może stać. Oni są wielcy, oni wiedzą wszystko. Ja nie muszę za wiele wiedzieć. Ważne, że mam ich jako rodziców wiecznych, bo rodzisz, masz rodzić, jeżeli się urodziłaś, to urodziłaś się dla wieczności. Pamiętaj, i to ciało musi wcześniej czy później umrzeć. Także od tego roku moje urodziny to siedemnastego czerwiec dwa tysiące siódmy rok. Przestań się martwić o przyszłość. Żyj teraz, a zobaczysz, że twoje życie nabierze innego wymiaru sensu. Nie będziesz miał ani lęków, ani stresów. Podam przykład, taki kapłan powiedział z doświadczenia, kiedy starsza pani powie, już po przeżytych latach mu powiedziała do księdza: proszę księdza, jednego w życiu bardzo żałuję, że przez całe życie się tylko martwiłam. I niepotrzebnie, bo i tak Pan Bóg to wszystko ułożył. Więc niech Matka Boża masz na cały rok i szczególnie dzisiaj Boża Rodzicielka ma was wszystkich w opiece.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża Gietrzwałdzka, módl się za nami. Błogosław wszystkim na całym świecie. Błogosław Boże tym, którzy będą ten filmik oglądać. Niech Wam Pan Bóg błogosławi na cały rok. Życzę Wam, kochani, przestańcie się martwić. Pan Bóg, Maryja jest z Wami. Szczęść Boże i pozdrawiam w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Amen.